Dzień dobry. Jak widzicie po moich uszach czy po moich ustach, jest zimno. Pierwszy raz od czwartku, czyli piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, cztery dni przerwy. Pierwszy raz jestem w naszym lesie pomiechowskim. Zmieniło się, powiem wam szczerze. Jest, jest yy, szarzej. Jest szarzej, jest... Widać, że już jest zima. O. Pięknie troszeczkę pruszy śnieg. Wieje wiatr dość mocny, więc drzewa też, wiecie, to takie skrzypienie drzew. Bardzo fajny efekt. Nawet fajnie tak zobaczyć las po kilku dniach przerwy. Czy to jest tak, jak człowiek nie widzi? Na dzieciach to najbardziej widać. Jak człowiek widzi dziecko codziennie, więc nie widzi tych zmian. A teraz byliśmy u moich teściów, to mówiłem, że widzą dużą różnicę u Teodora, który ma trzy lata, a ogromną różnicę u Eleonory, która ma rok, a nie widzieli jej dwa, nie widzieli ich dwa miesiące. Powinienem się cieszyć z tego, że jestem w lesie, bo jest naprawdę tu ładnie. Ale mam zły humor, powiem wam szczerze. Zrobiłem coś bardzo niefajnego i jest mi źle z tym. Jest mi smutno. Po prostu. I to zrobiłem. Trochę w afekcie. Pokłóciłem się z moją żoną, co my ogólnie się nie kłócimy. Jesteśmy naprawdę bardzo zżytym małżeństwem. A wczoraj mieliśmy jakąś taką sprzeczkę. Chyba ze zmęczenia. Ten wyjazd. A z dzieciakami to jest trochę loteria, jak się wsiada w samochód, czy zasną, czy nie zasną. No więc potem jest płacz, nudzenie się, wyrywanie, chęć wyjścia z fotelika i tak dalej, i tak dalej. Więc człowiek chce jak najszybciej do domu. Więc jest mi po prostu smutno. Dzisiaj mam taki chyba żołnierski marsz, wiecie, żeby zrobić to. Chociaż na maksa mi się nie chciało, ogromnie mi się nie chciało przechodzić dzisiaj, iść na spacer. Ale jednak z Lilo trzeba wyjść i chyba trudno też wrócić na, na tory po takiej długiej przerwie. No nie, nie była jakaś super długa, no ale te cztery dni jednak.
Chyba wciąż jestem zmęczony, bo właśnie miałem déjà vu, że już o tym kręciłem materiał. Przynajmniej Lila sobie szczęśliwie biega. Może też trochę tego stresu zajdzie ze mnie, jak się poruszam, pochodzę teraz. Gdzie czytałem kiedyś fajną książkę, rozmowę dwóch przyjaciół. Bijcie mnie, ale nie pamiętam nazwiska, bo ja jestem słaby z nazwisk. Aktor, który... Jeff Bridges chyba? Aktor, który grał kolesia z Big Lebowskiego i jego przyjaciel, który jest który jest mm, ćwiczy jogę, tam medytuje i tak dalej, i tak dalej. Okazało się, że Jeff też to w ogóle robi, chyba Jeff Bridges. No i sobie rozmawiałem na tematy wszelakie. Właśnie o tym też, że, że ten Big Lebowski, The Dude, jest teraz, to się nazywa The Dudeism. Jest taka niby men, e, e, mentalność i, i, i uprawianie tego dedudizmu, żeby kolesiostwa, takie podejście do życia. I wszystkim wydaje się, Jeff fajnie powiedział, że wszystkim wydaje się, że chyba tam nawet w filmie to było, że koleś jest taki, wiecie, spoko, ma na to wszystko wywalone, w sumie, wiecie, ktoś mu nasikał na dywan, a zobaczcie, że on się też potrafi wkurzyć, potrafi mieć zły dzień, potrafi mieć e, gorszy dzień, też potrafi być niemiły. I chyba to też fajnie pokazuje taki ładny widok. To też fajnie pokazuje taki <clears throat> całokształt człowieka, że my w sumie nie jesteśmy idealni nie, i nie możemy być idealni. I próba bycia idealnym jest y, z automatu y, niestety y, z automatu niestety co? Magiczne słowo dzisiejszego dnia, którego nie pamiętam. Skazana na porażkę. Dziękuję. Więc y, nie da się być takim człowiekiem. I też chyba takie dni jak dzisiaj dają e, też energii do życia i do bycia. To jest też fajne. I chyba akceptacja takich dni. Wiecie, nie, nie na zasadzie, że teraz będę tak robił, bo tak powinno się robić, bo taki, tacy jesteśmy, ale akceptacja, że jeżeli nam się taki dzień zdarzy, bo taka chwila, to po prostu no zdarzyła się, nie ma co tutaj wpadać w jakąś panikę i bić się mentalnie, że, że nie, że nie powinniśmy robić, nie powinno tak być.
Kiedyś byłem bardzo jednostronny w tym temacie właśnie. Może też przez to, to przez społeczeństwo, przez to, jak to wszystko się rozwija u nas. Wiecie, że musisz mieć idealny kaloryfer, największe I Q, idealne dni, idealne zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. I to tak trochę wprowadza człowieka w pułapkę. Jeden z youtuberów chyba zrobił fajny taki film, pokazując te zdjęcia przed i po. Że jest... On był youtuber, w sensie on tam na siłownię chodził. No i pierw pokazał, wiecie, zdjęcie przed, że taki wielki brzuch w ogóle, zero mięśni, taka klucha, a niby po, że wiecie, kaloryfer i wszystko. Oczywiście tego pewnie więcej było w internecie, ale go widziałem jako pierwszego wiele lat temu. Co ciekawe, takie zmiany robi się w ciągu doby. To nie jest tak, że on ćwiczył i zaczyna się pierw od tego e, po, czyli tego efektu niby, że mam kaloryfer, więc wiecie, dopompowuje się siłownia jeszcze przed, jeszcze przed e, zdjęciami, jeszcze tam bicka się podpompuje, bo wtedy urośnie jeszcze więcej bicek. E, ten aktor, który grał Wiedźmina, mówił, że trzy dni przed jedną sceną bez koszulki na planie Wiedźmina nie pił wody, żeby się odwodnić, żeby skóra była cięższa, żeby był jeszcze lepszy efekt tego, jak on wygląda. Rozumiecie, do, jakiej to, do jakiego już niezdrowego podejścia to, to dąży. No i ten, wiecie, ten człowiek zrobił sobie oczywiście tam, nasmarował się oliwką, zrobił sobie zdjęcia, potem mówi, no wystarczy usiąść, poleżeć, nic nie robić, zjeść chipsy, jakąś tam kapustę, bo on był tam Amerykaninem, ale z polskimi korzeniami, e, napić się coli i mówi, po sześciu godzinach zrobić zdjęcie po. Oczywiście przyjąć odpowiednią postawę, wiecie, ramiona z, z tego spłączone i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczcie, a ludzie myślą, że to jest trening i trzeba walczyć i trzeba ćwiczyć. Lilo! A tam chyba jakiś pies idzie. Kochani, idę mieć e, dzień, jaki mam dalej. Akceptuję go, pewnie będzie lepszy, jak wrócę, coś zjem i popracuję. Życzę wam miłego dnia. Widzimy się jutro. Nie wiem, czy z kapeluszem, bo już mi zimno. Trzymajcie się, cześć.